Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Akwarium Szymona. W dzisiejszym odcinku zmienniak plamisty, platka bądź też inaczej platynka, jak kto woli. Samce osiągają długość czterech centymetrów, a samice sześciu. Samce wyróżnia przede wszystkim zmodyfikowana płetwa odbytowa, zwana gonopodium, która służy im do zapłodnienia samic. Samice są większe i pełniejsze od smuklejszych i mniejszych samców. Są rybami o bardzo pokojowym usposobieniu i nigdy nie dręczą innych ryb. Nawet samce nie wykazują wobec siebie agresji, co zdarza się w przypadku mieczyków bądź też molinezji. W okresie rozmnażania samce są dość natarczywe i mogą zbytnio stresować samice. Z tego względu zaleca się trzymanie co najmniej dwóch samic na jednego samca. Platki są rybami wszystkożernymi. W środowisku naturalnym odżywiają się zarówno pokarmem zwierzęcym, jak i roślinnym. Dla niedużej grupy dziesięciu do dwunastu osobników odpowiednie będzie akwarium o długości minimum sześćdziesięciu centymetrów, najlepiej z miękkim, piaszczystym podłożem, które ryby lubią przekopywać. Miejscami z gęstą roślinnością i rozległą przestrzenią do pływania. Do dekoracji akwarium można użyć płaskich kamieni, z których platki lubią zeskrobywać glony. W przypadku filtracji może sprawdzić się każdy rodzaj filtra. Ważne, aby nurt wody nie był zbyt silny, gdyż nie są one mocnymi pływakami. Woda powinna być twarda. Samice produkują dużo narybków. Są w stanie urodzić od dwudziestu do osiemdziesięciu młodych. W ciągu jednego roku dorosła samica jest w stanie urodzić tysiąc dwieście rybek. Jeśli taki odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i co? Widzimy się w następnym odcinku.